Kulturalny dzień dobry prosto z Zagłębiowskiej Mediateki. To właśnie stąd przekażemy Wam informację, co się dzieje. A dzieje się bardzo dużo, zarówno w sferze spotkań, wydarzeń, koncertów. Dokładam do tego książkę, o której dziś będziemy rozmawiać. No i mamy skrót dzisiejszego programu. Oprócz tego wierzę, że jesteście gotowi, by wziąć udział w naszych konkursach, bo są i czekają też na Was nagrody. No to co? Zaczynamy. Dzieje się.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, we'll make it right.
7 wyjątkowych wieczorów w Zagłębiowskiej Mediatece, która z regularną częstotliwością zachęca do tego, by zgłębiać obszary szeroko pojętej kultury. Jutro ostatni finałowy wieczór związany z emocjami festiwalu Przestrzeń Słowa. A z nami Bartłomiej Majzel, koordynator tegoż festiwalu i specjalista do spraw promocji Miejskiej Biblioteki Publicznej w Sosnowcu. Witam Cię, cześć.
Witam Cię serdecznie, witam Państwa.
Miło nam tutaj gościć, to po pierwsze. A po drugie, sam festiwal robi ogromne wrażenie. To już druga edycja i tym razem festiwal tak naprawdę dzieje się pod hasłem Nieznane. Dlaczego tak akurat?
Tak, to prawda. Myślę, że dlatego, że chcemy reagować na ważne tematy współczesnego świata. I tak jak powiedziałaś, to jest druga edycja. Pierwsza edycja, która toczyła się jeszcze w czasach lockdownu, pandemii, przebiegała pod hasłem bliskość, bo tej bliskości nam wtedy chyba najbardziej brakowało. Ta z kolei odbywa się pod hasłem nieznane. To nieznane odnosi się do nieznanych losów świata, bo znajdujemy się w jakimś takim dziwnym momencie, kiedy ten świat, te pewne punkty oparcia zaczynają się kruszyć, bo tutaj wojna na Ukrainie, pandemia, kryzys klimatyczny, narastanie nacjonalizmów i tak dalej, i tak dalej. Ten świat znany nam dotąd rozpada się. Co z niego wyniknie, co nas czeka w przyszłości, nieznane.
Nieznane, ale wiesz, tak sobie myślę, że w pandemii już nam to pokazało, że z jednej strony ludzie myśleli, że po co nam pracownicy kultury, po co nam w ogóle kultura, sztuka, a jednak okazuje się, że ona pozwala nam przetrwać.
Ale oczywiście, bo myślę, że każdy organizator wydarzeń kulturalnych myśli przede wszystkim o tym, żeby kreować i tworzyć wartości, a ten świat, jak wspomnieliśmy już, rozsypujący się, tych wartości jak najbardziej potrzebuje.
Wiesz co, jeśli chodzi o sam festiwal, Przestrzeń Słowa, to wy zapraszacie nie tylko polskich artystów. I zastanawiam się, jak to jest. Czy to jest dlatego, że chcecie pokazywać też troszkę inne spojrzenie?
Jak najbardziej. To jest międzynarodowy, nie tylko festiwal, to jest całoroczny cykl. Przestrzeń Słowa to jedna impreza w miesiącu, która kończy ten całoroczny cykl właśnie tym październikowym festiwalem, który przed nami jeszcze czeka nas jeszcze jedna impreza, także praktycznie już docieramy do mety.
A jak już tak powiedziałeś o tej jednej imprezie, no to chciałabym, żebyśmy troszkę więcej o tym powiedzieli właśnie teraz. Piękny performance, bo tak to trzeba nazwać.
Tak, wystąpi już jutro o godzinie 18 na tej scenie wielka dama poezji polskiej. Myślę, że to najwybitniejsza żyjąca polska poetka Ewa Lipska, której towarzyszył będzie fantastyczny nasz tutaj śląski, katowicki skrzypek Henryk Gębalski. I rzeczywiście będzie to działanie performatywne, bo my podczas Przestrzeni Słowa bardzo lubimy takie wydarzenia, które łączą w sobie wątki literackie, muzyczne, happeningowe, wizualne. No i tu rzeczywiście dojdzie do takiej artystycznej rozmowy między muzykiem i wybitną poetką.
Ja tutaj w tych spotkaniach tak czuję synestezję troszkę, <laughs> wiesz, odnoszę wrażenie, że troszkę edukujecie. Też tak to odczuwasz? Też widzisz takie reakcje publiczności?
Myślę, że tak, bo na pewno nam przede wszystkim zależy, aby ta opowieść, którą toczymy, była spójna, ale także wiadomo, że jest to jakaś kwestia edukacji, pokazywania właśnie nie tylko tego, co ważne w kulturze i sztuce na Śląsku i Zagłębiu, w Polsce, ale także staramy się właśnie otwierać te drzwi w stronę Europy i świata.
Przy tym festiwalu, bo teraz mówimy o festiwalu, akurat tak jak powiedziałeś, to przez cały rok się dzieje. Natomiast teraz mamy festiwal. Muzyka również gra bardzo ważną rolę. Wiem, że dla ciebie też to jest bliskie, <laughs> bardzo bliskie twojemu sercu.
Jak najbardziej.
I tak odnoszę wrażenie, że na to też czeka publika, prawda?
Tak, rzeczywiście to wydarzenie Przestrzeń Słowa coraz bardziej zmierza w stronę wydarzenia literacko-muzycznego. Przeżywaliśmy tutaj niesamowite koncerty. Morświn z Marcinem Świetlickim, fantastyczny songwriter z Wielkiej Brytanii, Luke DeCiccio, legendarne varieté, więc myślę, że jeszcze w kolejnych latach, w kolejnych miesiącach przygotujemy tutaj niejedną intrygującą i frapującą imprezę.
Jestem przekonana, że tak właśnie będzie, tym bardziej, że jak wspomniałam na samym początku, Zagłębiowska Mediateka naprawdę pokazuje tą kulturę i sztukę z każdej strony. I to jest piękne, że można czegoś się uczyć.
Zdecydowanie zapraszamy, bo Zagłębiowska Mediateka to fantastyczne miejsce, to nie tylko przestrzeń słowa, to miejsce ważnych wydarzeń. Zresztą mamy dla Państwa niespodzianki także jeszcze do końca roku w listopadzie, być może nawet w grudniu. Zapraszamy do zajrzenia na naszą stronę internetową www.biblioteka.sosnowiec.pl.
A ja dziękuję Wam za to, że robicie takie cuda. Dzięki wielkie bardzo.
Bardzo dziękuję.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A teraz mamy dla Was propozycję, gdzie warto bywać. Dwa koncerty. Pierwszy już 7 listopada, mianowicie jest to koncert Kasi Kowalskiej, MTV Unplugged, czyli niezwykłej artystki, autorki naprawdę niezapomnianych tekstów, wokalistki i do tego wszystkiego jeszcze kompozytorki, a i laureatki wielu nagród. Podczas tego koncertu usłyszymy największe przeboje w niesamowitych akustycznych aranżacjach. Z pewnością nie zabraknie magii wspólnego śpiewania, czyli tego, co u Kasi kochamy najbardziej. 7 listopada, Kasia Kowalska, Unplugged.
Skacze! Sam teraz pewnie widzisz, że złoczyć winy nie da się zbudować nic na dłużej domek z kart. Co jeśli szczęście minie cię, spętane ręce widzą twe, czy warto iść pod prąd? Odpowie tylko.
Felicita, Sempre Sempre, Ci Sara. Któż nie zna tych przebojów? I właśnie ta power couple, czyli Albano i Romina Power, wystąpią w Polsce na jedynych w 2022 roku koncertach. I właśnie, jeśli chodzi o nasz piękny kraj, to będą to dwa miasta. Katowice i Łódź. Będą to niesamowite koncerty z racji tego, że nasza para wystąpi z towarzyszeniem orkiestry. Także największe przeboje w niesamowitych aranżacjach. To możemy Wam zagwarantować. A jeśli chcecie zgarnąć zaproszenia na te koncerty, to po programie wpadajcie na profil facebookowy telewizji TVS. Tam wszystkie informacje się pojawią. Ja trzymam mocno kciuki, a regulamin naszych konkursów na tvs.pl.
Senti nell'aria c'è già un raggio di sole più caldo che va, come un sorriso che sa di felicità.
A w naszym kalendarium już jutro w sobotę Szewcy, Teatr Polski we Wrocławiu, start godzina 19. Łatwo nie będzie, Teatr Komedia we Wrocławiu, godzina 20. 5 listopada sobota, koncert Sabiny Szewczyk w Cechowni w Gliwicach, start godzina 20. W niedzielę 6 listopada musical Człowiek z odzysku, Centrum Kultury Śląskiej w Świętochłowicach. Zaczynamy o godzinie 19. W poniedziałek 7 listopada koncert Kasi Kowalskiej MTV Unplugged, Miasto Ogrodów Katowice, godzina 19. A w piątek 25 listopada koncert Andrzejkowy z telewizją TVS na scenie The Silvers i Jacek Silski w Namysłowskim Ośrodku Kultury, godzina 18. Ale także koncert Albano i Romina Power w katowickim Spodku. Koncert zaczyna się o 19.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Jedno z najchętniej odwiedzanych miast na świecie. Miasto totalnie kosmopolityczne, w którym wszystko musi być naj. Ale pytanie, jak Dubaj wygląda oczami ekspata, a nie turysty. Tego wszystkiego możemy dowiedzieć się, czytając książkę Dubaj, miasto innych ludzi, Anny Duzińskiej, która jest dzisiaj z nami. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry, cześć.
Wiesz co, zastanawiam się, bo Dubaj to przede wszystkim, takie odnoszę wrażenie, mnóstwo stereotypów i takiej wiedzy, którą mamy bardzo ogólnej na temat tego miasta. No bo nawet to, co powiedziałam, miasto, w którym wszystko musi być naj. Pamiętasz swoje pierwsze wrażenie, kiedy pojawiłaś się w Dubaju? Faktycznie tak było wow.
No właśnie, tu jest taki problem, że ja w ogóle nie chciałam się do końca znaleźć w Dubaju. To bardzo śmieszna historia jest rzeczywiście. No zostałam ekspatką, może powiedzmy, kim jest ekspatka albo ekspata, bo to bardzo ważne. To jest właśnie no, taka żona po prostu jeżdżąca za mężem albo mąż jeżdżący za żoną, pracującą w korporacjach gdzieś tam po całym świecie. I tych ekspatów Dubaj jest naprawdę pełen. Dubaj to jest chyba po prostu sam stereotyp. <laughs> I tego to jest bardzo trudno przebić. To jest najdziwniejsze w tym wszystkim. W czasie tygodniowego urlopu ja obawiam się, że to jest nawet niemożliwe. Ale na pewno można zrobić takie rzeczy, żeby popatrzeć albo spróbować przynajmniej spojrzeć na ten Dubaj troszeczkę innymi oczyma, na przykład z perspektywy kierowcy taksówki w Dubaju.
Cieszę się, że Ty pokazałaś Dubaj oczami ludzi, nie patrząc na to wszystko, co my teoretycznie wiemy, nie patrząc na tą nowoczesność, która tam się aż po prostu przebija i przelewa czasami, tylko właśnie stwierdziłaś, że ludzie to jest to bogactwo i ludzie to jest klucz do tego, żeby poznać miasto.
I to jest klucz.
No to jakie to miasto jest?
To bogactwo to jest przede wszystkim tak, że dla jednych to jest coś bardzo dobrego, a dla innych to jest coś bardzo złego. I to widać, bo to jest miasto niezwykle kontrastowe. I być może taki klucz należałoby znaleźć do tej naszej opowieści. Jeśli wyjdziemy z perspektywy kierowcy taksówki, to może się już wszystko wydawać zupełnie inne. I ja sobie myślę, że to jest miasto na pewno nowoczesne. Tam są miejsca, które mogą zachwycać. Ale to, co mnie zachwyca, to jest tak naprawdę pustynia, to jest coś, z czego ten Dubaj po prostu wychodzi, z którego się zaczyna i to bardzo niedawno, bo przecież musimy sobie tutaj powiedzieć o tej perspektywie 50 lat. To jest zupełnie coś nieprawdopodobnego, bo ja sobie zdałam sprawę w którymś momencie, jadąc między Dubajem a Abu Zabi, czyli stolicą Zjednoczonych Emiratów Arabskich, że to wszystko powstało w czasie mojego życia. Ta droga, te stacje benzynowe, te wieżowce, no po prostu wszystko.
To jest takie nierealne, prawda, że faktycznie coś takiego mogło się wydarzyć, ale właśnie wydarzyło się.
Wiadomo, są pieniądze, można zrobić dużo, ale ja tak sobie myślę, że okej, są pieniądze, inni też może mają te petrodolary, o których się mówi, ale nie stworzyli czegoś tak kosmicznego.
Tak, i to jest bardzo dobra uwaga, tak mi się wydaje, bo jednak jest bardzo dużo krajów na świecie i w Afryce, i w Ameryce Południowej, które po prostu zmarnowały to swoje bogactwo. Tyle, że ten przyspieszony kurs budowania świata, miasta i państwa sprawił, że jest wiele na pewno dziedzin w Dubaju, w których no, ci ludzie zanim nauczyli się chodzić, już zaczęli biegać. I to niestety no, widać, ten przyspieszony w czasie paru pokoleń rozwój państwa. To jest coś bardzo trudnego, ja myślę, że też dla Emiratczyków, że zupełnie inni są ci starsi Emiratczycy, zupełnie inni młodzi, którzy już gdzieś tam się urodzili z tymi Rolexami na rękach i z Ferrari pod swoim domem. I to jest też kolejny kontrast, jak mówimy o kontrastach w naszym postrzeganiu Dubaju, na który warto zwrócić uwagę, bo jest to niezwykle ciekawe, jeżeli tak się myśli o tym miejscu na ziemi.
Mówisz o Emiratczykach, o rdzennych mieszkańcach tego miasta, których tak naprawdę ciężko spotkać w Dubaju.
Miasta i państwa oczywiście, bo tak musimy mówić.
I państwa.
No i to jest też kolejny klucz, bo jak mówimy o kontraście, to powiedzmy o tym kluczu. Jedna osoba na 10 w Zjednoczonych Emiratach Arabskich to jest Emiratczyk. Wyobraźmy sobie taką sytuację w Polsce, że jesteśmy <laughs> jednym Polakiem i 9 osób jest z innych stron świata. To też, myślę, zmienia myślenie tych ludzi, zmienia postrzeganie świata, powoduje też jakiś strach w nich samych, bo ja myślę, że oni się boją obcokrajowców, a troszeczkę obcokrajowcy się boją ich. Dlatego bardzo istotna uwaga, że trudno jest spotkać Emiratczyka, a może inaczej, może łatwo spotkać, bo w tych wielkich hipermarketach to oni tam się przechadzają i siedzą w restauracjach i chodzą do kina oczywiście, ale bardzo trudno jest porozmawiać z Emiratczykiem. Dlatego w tej mojej książce ja też wzięłam sobie taki klucz, że z Emiratczykami rozmawiam, ale o tyle, o ile są oni zapośredniczeni przez ekspatów, którzy tu występują, i jeszcze rozmawiam z takimi Emiratczykami, którzy w ogóle są gdzieś pomiędzy. To znaczy, to są tacy ludzie, którzy na bardzo długo wyjechali za granicę, studiowali 10 lat albo ileś we Francji czy w Stanach Zjednoczonych i oni już tak do końca ani nie są wpisani w tę kulturę, ani nie do końca są właśnie tak na zewnątrz, gdzieś tam ze Stanów Zjednoczonych czy z Francji. Tacy ludzie pomiędzy, tak jak ci inni ludzie, bohaterowie mojej książki, którzy też są pomiędzy.
Wróćmy na koniec do początku. Co takiego ma pustynia w sobie, że tak cię zachwyciła?
Pustynia ma pustkę i ciszę, i spokój. I coś, co może człowieka zatrzymać w takim sensie, myślę, no, takiej medytacji nawet. I myślę też, że ci starsi Emiratczycy, a nawet ci młodsi, wracają na tę pustynię, bo oni mają ją wpisaną w sercu. Nie wiem, czy tak jest naprawdę, ale ja bardzo chcę głęboko wierzyć, że tak jest, bo oni rzeczywiście czasem albo jeżdżą tymi swoimi szybkimi samochodami po pustyni, albo rozpalają ognisko, gdzieś przysiądą. Myślę, że ta pustynia jest w nich.
Odnoszę wrażenie, że w przypadku Dubaju szczególnie ten proces transformacji, on przeskoczył teraźniejszość i <laughs> jesteśmy już w przyszłości. Trochę tak patrzę na to miasto, ale oczywiście, jeśli wy chcecie zobaczyć miasto oczami nie tylko Ani, ale też twoich bohaterów, to mamy książkę, którą chętnie przekażemy Wam. Dubaj, miasto innych ludzi. Co trzeba zrobić? Już za moment na naszym profilu facebookowym telewizji TVS pojawi się pytanie, no i oczywiście konkurs <laughs> związany z tym pytaniem. Prawidłowa odpowiedź, no i jest szansa, że ta książka będzie Wasza. Aniu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Oczywiście regulamin naszego konkursu na tvs.pl i Wam dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. No i chyba trzeba do tego Dubaju wrócić na początku z książką.